Witam Cię serdecznie, Sylwia Kocon z Duchimaterii w kolejnym nagraniu na temat kandidy lub też kandydozy ogólnoustrojowej, systemowej. Chciałam dzisiaj powiedzieć króciutko na temat, dlaczego wielu z nas nie zauważa poprawy naszego stanu zdrowia, będąc na tej dość, jak wiesz, rygorystycznej diecie oraz przyjmując różnego rodzaju suplementy. Dlaczego tak jest, że tak wiele osób potrafi być na tej diecie przez rok, dwa czy nawet lata? Moja własna mentorka, Alicia Miller, spędziła 15 lat eksperymentując, będąc w tej wielkiej podróży w głąb siebie, próbując się uleczyć, spędzając wiele lat w Tajlandii wśród healerów, wśród ludzi, którzy zajmują się medycyną niekonwencjonalną, przechodząc przez różnego rodzaju detoksy i poszukując cały czas powodu, dla którego kandida nie chce jej opuścić, pomimo tego, że naprawdę zawsze trzymała się i diet, i przyjmowała cały szereg suplementów i korzystała z całego szeregu różnych detoksów. Ja również, jak wiesz, to jest już mój drugi rok podróży właśnie uleczania kandidy. I jak to zazwyczaj bywa w przypadku wielu z nas, te nasze początki są takie bardzo jeszcze chwiejne. My nie czujemy się w tym pewnie, ponieważ nie mamy po prostu jeszcze takiego poziomu świadomości, który by nam pozwalał zrozumieć, co takiego się w nas dzieje. I również tak było w moim przypadku jeszcze rok temu, a raczej był to początek 2014 roku, kiedy ja po raz pierwszy, oczywiście w ramach własnych poszukiwań, bo to nie było absolutnie odnalezione przez żadnego z moich lekarzy, w ramach własnych poszukiwań, drogą prób i błędów po prostu, bo ja na początku szukałam tam nietolerancji na gluten u siebie i wszelkich innych rzeczy, które mogłyby być wytłumaczeniem dla całego szeregu różnych niekomfortowych symptomów typu ciągłe, chroniczne zmęczenie, problemy skórne, różnego rodzaju stany zapalne, często powtarzające się niska odporność, ciągłe jakieś tam przeziębienia, choroby i wiele, wiele innych. Nie będę już tutaj wchodzić, zapraszam Cię do oglądnięcia moich poprzednich nagrań na temat kandidy. Natomiast w momencie, kiedy odkryłam po zrobieniu, wykonaniu sobie prywatnie badań krwi w Polsce, można to zrobić w przychodniach diagnostyki prywatnie, około 200 zł to kosztuje, badań właśnie na kandidę. Okazało się, że cierpię na kandydozę zaawansowaną, ogólnoustrojową, czyli systemową. I wówczas jeszcze po prostu skoncentrowałam się stricte na diecie. Zaczęłam korzystać nawet z jakichś takich programów online zagranicznych, ponieważ jak wiesz, większość życia spędziłam żyjąc za granicą w Anglii. I to była jakby główna forma, poza jeszcze przyjmowaniem probiotyków. To były główne rzeczy, które robiłam i myślałam, że bardzo szybko się tego pozbędę, ponieważ jestem osobą, która jak sobie coś postanowi, to się raczej tego trzyma, jest konsekwentna. I tak też było. Przez pół roku od 2014 roku byłam na diecie takiej rygorystycznej, ale i tutaj dopiero teraz sobie zdaję z tego sprawę, że popełniałam też wiele takich niby drobnych, niewinnych błędów, a jednak takich, które w dalszym ciągu karmiły moją kandidę. Teraz już mam oczywiście jakby dużo większe pole do manewru, dużo więcej informacji, ponieważ przeszłam, mam osobę, która mnie wspiera w tym procesie. Ponadto już sama jestem na tej drodze 2 lata, więc dużo więcej wiem. I poza tym też, jak wiesz, na moim kanale nagrywam szereg nagrań z Bożeną Przyjemską, która również jest w stanie oczywiście dostarczać mi wiele takich bardzo na czasie informacji na temat kandydozy i tego, w jaki sposób powinnam postępować. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że pomimo tego, jeżeli nawet jesteś na tej bardzo rygorystycznej diecie, czyli nie spożywasz cukru, i to nie mówię tylko o takim cukrze, który jest zawarty, który jest taki oczywisty, czyli typu słodycze, czy gdzieś, że sobie coś posłodzisz, to nie o to chodzi. Cukier jest zakamuflowany dosłownie we wszystkim i to wymaga od nas, rezygnacja z cukru wymaga od nas przyglądania się etykietom, składowi i <laughs> zauważeniu, że on rzeczywiście jest we wszystkim, czyli od tego momentu musisz jakby nauczyć się, wypracować sobie sposoby, jak sobie z tym radzić, co kupować i w jaki sposób przyrządzać większość rzeczy po prostu samemu, wiedząc, co jest w składzie danych produktów, takich jak na przykład chleb, pieczywo, bo oczywiście poza cukrem nie można też spożywać glutenu, żadnych produktów pszenicznych, nabiału. Ja jedynie jajka spożywam, jeżeli Chodzi o nabiał. Natomiast jak najbardziej możesz dalej sobie piec jakieś pieczywo, robić sobie jakieś bułeczki czy chleb. Natomiast musi to być zrobione przez Ciebie w domu, bez dodatku właśnie tego cukru, bo nawet bezglutenowe pieczywo, czy w ogóle cały szereg produktów bezglutenowych, które znajdziesz praktycznie już teraz w każdym sklepie, zawiera bardzo duże ilości cukru. Jakby rezygnacja z glutenu <laughs> jest zastąpiona po prostu wielkimi, ogromem ilości cukru. Także to jest tylko taka moja jakby mała uwaga na ten temat. Natomiast właśnie wracając jeszcze do głównego tematu, do tego, o czym chcę głównie powiedzieć, to to, że pomimo iż możesz być na takiej restrykcyjnej bardzo diecie i przyjmować szereg różnych suplementów wspierających Cię w procesie kandidy, też zapraszam tutaj do zaglądnięcia na moje poprzednie nagrania. Ja tam wymieniam, jakiego typu suplementy spożywałam, czy w dalszym ciągu spożywam. Jest tego dosyć dużo, natomiast one wszystkie jakby wspierają nas w proces uleczania. Możesz pomimo tego zauważyć, że być może coś się zmieniło troszeczkę, ale nie na jakąś większą skalę. I dlaczego tak się dzieje? Otóż dzieje się tak dlatego, że głównym źródłem tego, że kandida w ogóle u nas została zapoczątkowana, że zaczęliśmy mieć ten problem, zdaje się, że jest powiązany z naszymi emocjami. I jest tak, to jest głęboka podróż zaglądania w siebie, to jest głęboka podróż pracy z naszymi emocjami, a zwłaszcza z tym, co powszechnie nazywamy poczuciem bycia ofiarą, tak? Większość z nas, nie tylko tych osób, które cierpią na kandydozę, ale w ogóle większość z nas ma w sobie silnie zakorzenione poczucie, często nieuświadomione tego, że jest, czy to w danym aspekcie życiowym, czy w ogóle ofiarą na skalę całego swojego życia. I tutaj warto się przyjrzeć tej kwestii. Bardzo wiele, wiele osób, które są bardzo wrażliwe, cierpią również na kandydozę, ponieważ one jakby emocjonalnie bardzo głęboko podchodzą do wielu życiowych kwestii, natomiast już takie właśnie początki w naszym dzieciństwie, zazwyczaj kandydoza już ma właśnie początki w okresie dzieciństwa, kiedy my doświadczamy jako dzieci wielu traumatycznych wydarzeń, które pozornie teraz, podchodząc do tego logicznie, mogą się wydawać nawet i śmieszne i nieistotne, natomiast one dały początek temu, że teraz cierpimy na kandydozę i są silnie związane z tym właśnie, że my czujemy się w jakiś sposób ofiarą. Być może byliśmy źle traktowani przez rodziców, przez opiekunów, być może byliśmy wyśmiewani w szkole, być może byliśmy w jakiś sposób, ktoś nadużywał wobec nas przemocy, czy to fizycznej, czy to psychicznej, w jakikolwiek sposób by to nie było i na jakąkolwiek skalę. Bo tak jak mówię, to może być coś, co teraz nam się wydaje nieistotne, natomiast dla nas jako dziecka to była wielka sprawa, wręcz coś traumatycznego i to w nas zostało i to zainicjowało cały proces właśnie powstawania kandydozy. I teraz nawet cały właśnie, tak jak mówi moja mentorka Alicia Miller, cały nawet przemysł, który suplementacji, który pozornie ma wspierać i oczywiście wspiera, jeżeli podejdziemy do tego świadomie, w właściwy sposób, uleczanie kandydozy, bardzo często może się również przyczyniać do jej dalszego żywienia. Dlaczego tak jest? No jest tak, ponieważ jeżeli my zostajemy jakby bombardowani z każdej strony różnego rodzaju suplementacją, która mogłaby nam pomóc w uleczeniu i mówią nam, że przejdziesz przez, nie wiem, program 5-6-tygodniowy, weźmiesz sobie te czy tamte tabletki przez jakiś tam okres czasu i pozbędziesz się kandydozy, to w tym momencie my oddajemy całkowitą odpowiedzialność za proces naszego uleczania znowu do źródeł zewnętrznych, znowu do jakichś tam instytucji, czy firm, czy organizacji, które proponują tego typu rozwiązania. A wszystko tak naprawdę jest w nas i my, by móc się uleczyć, musimy zdać sobie sprawę z tego, że nie jesteśmy ofiarą niczego ani nikogo i w nas jest cała siła, cała moc ku temu, by móc się uzdrowić, by móc się uleczyć. I jeżeli wspieramy się, suplementujemy, co oczywiście bardzo polecam, i jesteśmy na pewnego rodzaju diecie, to jest to bardzo, bardzo potrzebne po to, żeby wzmocnić nasze jelita, żeby je uzdrowić, żeby nasza flora bakteryjna mogła być znowu taka, jak być powinna i tutaj oczywiście jest to jakby koniecznością, natomiast ogromem naszego uleczania i absolutną podstawą jest właśnie ta praca na tle emocjonalnym, jaki ja mam stosunek do samej siebie, w jaki sposób traktuję siebie, czy tkwię w związkach, w sytuacjach zawodowych, w sytuacjach jakichś codziennych, które mi tak naprawdę nie odpowiadają, ale jednak decyduję się w nich być, ponieważ uważam, że być może nie zasługuję na nic lepszego lub też nic lepszego już mi się nie przytrafi, boję się, że zostanę sama, że zostanę bez niczego, cokolwiek by to nie było, w jakiś sposób zaniżam swoją wartość i godzę się na coś, co tak naprawdę wcale mi nie odpowiada lub nie daje mi satysfakcji i radości z życia. I to jest bardzo, bardzo kluczowe.
Żeby pamiętać o tym, ponieważ za każdym razem, kiedy to robimy, stawiamy się w miejscu, w którym po pierwsze nie przyjmujemy odpowiedzialności za własne życie, a po drugie mamy poczucie bycia ofiarą. Także zwróć na to uwagę, jeżeli jesteś na swojej drodze uleczania się z kandydozy. Teraz już się z Tobą żegnam. Jak zawsze zachęcam do umieszczania komentarzy poniżej tego filmiku. Do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.